Cześć, ja jestem Gdaku i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bakery Simulator. Tym razem podziałamy, mam nadzieję, trochę więcej na tych przyprawach. Że nam to wyjdzie, no i zobaczy się, jak to pójdzie zresztą. Dobra, no to zaczynamy. Lecimy nowy dzień. Corey Bakery. Ostatnio te pączki nam nie wyszły, to tym razem bułeczki babuni. Dobra, odpalam przepis. Odpalamy przepis. Sprawdzę jeszcze przy okazji, jaki jest tajemny składnik tej bułki babuni. Bułeczka babuni. Nie daj się zwieść, bułeczka babuni nie jest zaledwie mniejszą wersją chleba babuni. To zupełnie nowa, pyszna przekąska zamknięta w małym, okrągłym kształcie. Możesz ją zabrać wszędzie, do pracy, do parku, a nawet na imprezę. Weź ten mały wypiek i ciesz się dniem. Kto wie, może dodanie brązowego proszku sprawi, że będzie smakować jeszcze lepiej. Na pewno chodzi o cynamon, bo to jest brązowy proszek tak naprawdę. Goździki to są, wiadomo, grzyby. E, dobra, bierzemy miskę, którą zostawiłem tu. Znaczy no, gra automatycznie tutaj robi, ale mniejsza. Zaczynamy. Mąka pełnoziarnista, wholemeal, sześćset gramów, woda dwieście czterdzieści mililitrów, mleko dwieście czterdzieści mililitrów. Mleko zresztą tak samo mogłem zostawić. Kurde no, ajajajajaj. No i co, i pójdzie to wszystko do wywalenia? To za bezsens, to trochę, żebym odwalił lipę. Mąka pełnoziarnista, dwieście czterdzieści mililitrów wody i jeszcze mleko. Drożdże dwadzieścia cztery gramy, dwadzieścia cztery, dwanaście gram cukru. Jeden trochę za więcej mi się tutaj gdzieś kurczę zrobił. trzydzieści sześć gramów nasion dyni. No i dobra, lecimy. dwadzieścia sekund. Odliczanie do mieszania. No i widzimy się, jak to się zrobi. No tak, jeszcze zapomniałem o pewnej przyprawie. Chodzi o cynamon, brązowy proszek. Bo nic takiego innego nie ma, jeżeli chodzi o jakiś proszek. No i dobra, formy. No, na bułki tylko tutaj się robi. Dobrze, że bułki się trafiły, a nie co innego. No i mają być okrągłe. Lecimy. Dobra. Biorę tacę, zabieram te bułeczki. Zabieram bułeczki, biorę kolejną tacę. Proszę bardzo, wylewam. No i bam. Cyk, cyk, bam, bam. Dajemy bułkę. No i dobra. Wio do pieca. Do pieca lecą bułeczki, babugi. E, to ma się piec dwadzieścia pięć sekund i dwieście stopni. Dobra, lecimy. No i bułki wyszły. No dobra. Wlatują do, do paczki z ciastami. Zobaczymy, co z tego będzie. Namawiamy dostawę. Zobaczymy, ile będzie przychodu. No i osiemset przychodu, trzysta expa i odkryliśmy dobrą przyprawę. sto procent wyniku. No i elegancko. Nowy poziom. Wi-Fi odblokowaliśmy w tych dystrybutorach. Reputacja nam wzrosła. No i lecimy dalej. Byle żeby dalej ta reputacja wzrastała. Innych piekarni też. To wiadomo, najważniejsze. Dobra.
No to nowy dzień. No i zaczynamy od składników. Tylko muszę trochę odjąć, bo mi się to nie podoba, że aż tyle tego zamawiamy. Tu gdzie równe trzy kilo, to to odejmę. I akurat będzie osiem pięćdziesiąt mamy na koncie, to jest strasznie dużo. No i dobra, lecimy kolejne zlecenie. Bułki niespodzianki, co ciekawe. Tych bułek jeszcze nie robiliśmy, coś nowego. E, mąka orkiszowa. Mąka orkiszowa, zapewne o to chodzi. pięćset pięćdziesiąt gramów mąki orkiszowej. Do tego dwieście dwadzieścia mililitrów wody. dwieście dwadzieścia mililitrów wody. Tyle samo mleka. dwadzieścia dwa gramy drożdży. Nie to, tylko to. dwadzieścia dwa gramy drożdży. jedenaście soli i cukru. To bardzo. Rodzynek jeszcze. No to gdzie są te rodzynki? Nie widzę tych rodzynek. I co teraz? Tu są rodzynki. Proszę bardzo. To coś nowego. Jeszcze nie dawaliśmy rodzynek. No i do tego tajny składnik trzeba wyczytać. Tajny składnik. Zobaczmy, co to będzie. To są bułki niespodzianki. Wszyscy zastanawiają się, jaki jest sekret tej pysznej bułki. To prawda, nie powinniśmy się nim dzielić, ale na pewno to zostanie między nami, prawda? Sekretne składniki to rodzynki i sporo miłości. Niby proste, ale efekt jest niewiarygodny. Słodkie i chrupiące, świeże i miękkie. Teraz możesz je przygotować sam i uszczęśliwić jeszcze więcej osób. Pamiętaj, że owocowe składniki przypominające galaretkę świetnie komponują się z rodzynkami. Może spróbuj dodać trochę galaretki do tej wyjątkowej bułki. Chodzi pewno o dżem, o co innego. Tutaj nic takiego innego nie ma, a słodki galaretowany właśnie jest dżem. No więc dobra, dajemy do, do miksera. No i wymieszane pięknie. Wylewamy. No i lecimy formę. Formę oczywiście kółko. No i wylewamy jeszcze tą resztę, co tutaj mamy. To akurat chyba trzy bułki będą. A jednak jedna. Dobra, może być też jedna. Dajemy to do pieca. Dajemy czas i czekamy, aż to się zrobi. Także ja ustawiam dwadzieścia sekund. Kurczę, bułki się nie upiekły, a to dziwne. Aha, bo miało być trochę więcej, dobra. Jeszcze na dziesięć sekund. No nic, mamy bułki gotowe. To wrzucamy bułki, dzwonimy po dostawę i zobaczymy, jaki teraz mamy trochę problem, jeżeli chodzi o kasę. No nic, będę musiał sam dowozić, bo nie mamy kasy. Już nam załadowało. No i dobra, mamy auto. Teraz gdzie mamy dojechać? Kawałek drogi to jest w sumie. Jedziemy. My nie śpimy. To jest po drugiej stronie miasta tak w sumie. No i tam widzę, są jakieś roboty drogowe, więc chyba tamtędy nie przejadę. Że trochę lipa. No to którędy mogę tam dojechać? O kurde, kawał drogi to będzie. Próbujemy jakoś tam dojechać. Próbujemy jakoś dojechać, jedziemy tymi uliczkami. Fajne w sumie, że taką minigierkę zrobili z tymi dojazdami.
To jest w sumie fajna sprawa. No ja też trochę po pijaku widzę, je jeżdżę. Tam są roboty drogowe, nie przejadę, muszę naokoło jechać. Możesz mordę. No cóż, kurde. Tak w lampy uderzać to niezbyt, kurde, po drodze. Ludne alejki, no nieźle. Jedziemy dalej. Tak mi pokazuje bynajmniej G P S na mapie, bo to jest kawał drogi. Przy końcu praktycznie miasta. Także no, żem sobie wybrał piekarnię. I oczywiście tu brak dojazdu będzie. Więc znowu naokoło jechać. Jak ja to lubię. Tam są drogi, roboty drogowe, więc tamtędy nie przyjadę. Muszę znowu naokoło jeździć. To jest maksymalnie jak mogę tą kamerę oddalić. Jedziemy, no drogi kurde jakoś nie sprzyjają za bardzo. No i dojeżdżamy już powoli do piekarni. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, dojechaliśmy chyba. Zaraz powinna się ukazać właśnie piekarnia. Jest. Dostarcz. No i pięknie. Wynik osiemdziesiąt pięć procent. Tam dwa osiągnięcia w ogóle. A później zero, siedemset trzydzieści pięć dolarów. Tykarne za coś dostałem. Bonus za dobrą przyprawę. Także nie ma źle. I dostałem jakiś plan, ostateczny warsztat. To jest ciekawe. No będę mógł warsztat sobie ulepszyć. I nowe opcje znowu dostaję. Zobaczę. Gdzieś tu się dało. Pod którymś przyciskiem się dało. Się dało, kurczę, zrobić. Tutaj mam cały opis personalizacji. Właśnie, bo parę rzeczy chyba odblokowałem. Za siedemset jest podłoga. Na razie nie mogę sobie na nic pozwolić. Jeżeli chodzi o ściany, jeżeli chodzi o, o ściany, to są nowoczesne też, ale jak tam te stoły? Stół bym mógł nowoczesny kupić, ale też na to nie ma co. No nic, tutaj pod piątką co mam te składniki. Lista składników. Pod czwórką mam personalizację. Dobra, ale składniki mogę dokupić wszystkie. Dobra, elegancko, elegancko. Teraz, teraz to wygląda jakoś. Wszystko pouzupełniane będzie. Rozpoczynamy nowy dzień. No tak. Rozpoczynamy nowy dzień. Kolejne zlecenie. Kurde, czy mi się chce na pączki znowu lecieć? To będzie też znowu trochę roboty z tym. Nie mam innego wyboru. No pączek, zwykły pączek. No dobra. To tak, bierzemy miskę. Ile tej mąki? Mąki pszennej. dwa tysiące siedemset. No dobra, dwa tysiące siedemset gramów mąki pszennej. pięćset czterdzieści mililitrów wody. pięćset czterdzieści mililitrów wody. Lecimy, wlewamy. Do tego jeszcze mleka trochę więcej, znacznie więcej. Bo aż osiemset dziesięć. Tego co widzę, dużo jajek. Tego się właśnie obawiam. pięćset czterdzieści gram masła. czterdzieści gram masła. Cukru sto osiem gram. osiem gram. Drożdży sto sześćdziesiąt dwa. Proszę bardzo. No i zostały jajca. Zrobić, wyczuć dobry moment. Trochę tych jajek pójdzie, bo aż pięćset czterdzieści mililitrów potrzebujemy. Już całe opakowanie jajek poszło, a my dopiero większą połowę mamy.
Trochę tych jajek pójdzie. A, tu są duże i małe jajka. No to nawet nie wiedziałem. No i pięknie, idealnie wyliczone. Wyliczone jajka pięćset czterdzieści mililitrów. No i dobra, trzeba wyczytać, jaki jest tajemny składnik pączków. Nie, co ty sobie myślałeś? Nie możesz prowadzić własnej piekarni bez pączków w menu. Korzystaj z tego przepisu i przygotuj najbardziej tradycyjne, a jednocześnie pyszne, smażone ciasto. Ludzie uwielbiają słodkie, okrągłe przekąski i zawsze kupują więcej niż to konieczne. Nawet nie myśl o prowadzeniu sklepu bez pączków. Oczywiście przepis można zmodyfikować, między innymi przez dodanie galaretki śniadaniowej. Galaretka śniadaniowa to zapewne chodzi o ten dżem. Czosnek w proszku raczej nie, goździki też nie. Reszta nie, chodzi o galaretkę. No to to raczej. O skórkę pomarańczy też nie. No, to chyba o to chodzi. Dobra, trzydzieści pięćdziesiąt sekund miksowania. Stawiamy trzydzieści sekund, mieszamy. Zobaczmy, jak to dziadostwo w ogóle działa. dwieście stopni. Mieszadło centralne odblokowuje nową funkcję, która umożliwia automatyczne obracanie pączków przez centralne mieszadło. trzysta to mnie akurat kosztuje. To jest ta dzielarka. Dzielarka do ciasta. To mają być pączki. No i nie wiem, mi chyba powinno wyjść. Jest pięćdziesiąt cztery pączki. To jest ustawione, no i wlatuje do kosza. Zobaczymy, co to z tego będzie. Dobrze, że to położyłem teraz to. Kurde, z tą formą będzie dramat. Kurde, takie wieże z pączków. Kurde, jakby to Sanepid widział, to wątpię, czy by mi pozwolił taką działalność prowadzić. Kurde, jak tu pączki na podłodze normalnie są. Pączki wyleciały. Pączki wyleciały, panie, co pan robisz? Pączki lecą, wszystko leci, panie. To, to nie jest biznes, to jest kurde już. I co teraz z tym? Nie wiem, jak z tą, co z tą maszyną. Jak to kurczę to zrobić? Blacha do pieczenia, no i ustawiłem temperaturę. Coś to kurczę nie chce działać, nie wiem czemu, z jakiego powodu. No nic, tam będę musiał tak piec. Trudno. Nic na to nie poradzę, muszę tak piec i koniec. A jeśli chodzi o formę pączków, to trudno, wywalone. No, no dobra, tu jest jeszcze jedna taca. No i dobra. I ustawiamy dwieście stopni, dwadzieścia sekund. Do tego tutaj dajemy koszyk do dostawy. Jeszcze mi pisze, że niby jednego pączka, jeden pączek jest, a nie widzę, żeby wylatywał. O, proszę bardzo, pączki wyjechały. Nie takie jak trzeba, bo wyszły z tego bułki. No co zrobić? No, no ja nie wiem. Nie poradzę na to, że dziurek tu nie ma. Nie wiem, co zrobić, żeby miały dziurki. Nie wiem, co zrobić, żeby miały dziurki, no. Dobra, jeszcze jedna tacka, czy tam parę. Proszę bardzo. No i teraz dwadzieścia sekund pieczenia. No i dobra, pączki wyjechały. Pączki wyjechały, dajemy je do pudła. Dzwonimy po dostawę i zobaczymy, co to z tego będzie. Jeszcze co widzę, faktycznie tego jednego pączka mi braknie. To się zbugowało, czy o co chodzi? Dowiozę pięćdziesiąt trzy, no nie wiem, no. Pączków to ja tak zbytnio nie lubię. Bo tak wszystko z przyprawami i w ogóle to fajnie, ale z te punkty karne dostałem, to gówno co na tym zarobiłem tak naprawdę.
No i przez to też nie leveluję i to jest trochę lipa z tym. Dobra, lecimy kolejne zamówienie. Tym razem na co? Na bochenki babuni. Dobra, to to jestem w stanie jeszcze przyjąć. Muszę wyczaić, jak to się robi te kurde pączki, bo jest po prostu dramat. Napiszcie mi w komentarzu, jeżeli wiecie, bo ja zbytnio się nie znam też w tej grze, jak te pączki się powinno robić. Może coś źle robię. Zakwas to muszę osobno wlać. jeden zero pięć, mąka orkiszowa. O, teraz jest idealnie. osiemdziesiąt cztery gramy soli. osiemdziesiąt cztery gramy soli. Proszę bardzo, sto czterdzieści gramów pestek słonecznika. No i dobra, i sprawdzamy tajny przepis na bochenek babuni. Bochenek babuni. Przepis na ten chleb został skradziony z łoża śmierci mojej babci. Nie wahaj się użyć go w swojej pracy. Miałaby nic przeciwko i na pewno nie będzie cię za to ścigać. Wiem, że w głębi duszy czujesz, że będzie to kolejny wielki hit tego sezonu. Pamiętaj, że babcia była wielką fanką kardamonu, a jednak nie ma go w tym przepisie. Dodajemy kardamon. No i mieszamy dziesięć sekund. No i dobra, mamy to. I teraz tak, dajemy te formy, wykładamy. Zrobione. No i bierzemy, wrzucamy to, dajemy do pieca. Bierzemy kolejną tacę, wsadzamy na nią i do pieca. No i jeszcze jedna taca na jeden bochenek babuni, który został. I zobaczymy, ile dostaniemy za to expa. To ma się robić sześćdziesiąt sekund, trochę dosyć długo, ale jak to chleb, musi się trochę wypiec. No nic, bochenki skończyły się piec. Biorę pudło i dajemy. To się dopiekło na pewno dobrze. Nie dopiekło dobrze. No trudno. To trochę lipa będzie z tym. Ajajaj, co ja odwalam. Masakra. siedemdziesiąt procent wyniku. Punkty karne dostałem, ale dobrą przyprawę odkryłem. No i zaliczyło mi, dobra. Jeszcze trzy zleconka od Corner Bakery. No i jak to zrobimy, to będzie koniec odcinka. No a wy pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, bo to mnie motywuje. Suby też zostawiajcie, bo to jest naprawdę coś pięknego. Mój próg to na razie sto subskrypcji. No i zaczynamy. Eee, lawowa bułka. Ciekawe, czy praktycznie z jeziora lawy. Eee, mąka pełnoziarnista. Ziarnista mąka. Leci. Dobra, lecimy. czterysta dwadzieścia mililitrów wody. pięćdziesiąt sześć mililitrów oliwy z oliwek. Tylko czy ja dobrze nalałem? No nie nalałem dobrze. Ajajaj, no i znowu do kosza. No i Boże. Ja odwalam dzisiaj. Masakra to jest. Dobra, pięćdziesiąt sześć mililitrów miało być tego. E, wody miało być czterysta dwadzieścia. Dobra, drożdży dwadzieścia osiem gram. dwadzieścia osiem soli, tyle samo. Tyle samo soli. czternaście gram cukru. Proszę bardzo. Nasion dyni czterdzieści dwa gramy. Proszę bardzo. No i dobra, mieszamy przez dwadzieścia sekund. dwadzieścia sekund mieszamy. No i proszę, jest wymieszane. Dajemy do tej maszyny. To mają być w stylu kwadratowym. Kwadratowe bułeczki. Są lawowe bułki. O kurde, zapomniałem o składniku. Ajajaj, no trudno. Trudno będzie bez składnika. Jedno jest. Jedna taca.
Lecimy z drugą. No trudno, się trochę zapomniało. Zapomniało mi się. Jeśli chodzi o to, jeśli chodzi o ten tajemny składnik, to mi się zapomniało. No trudno. Ach, cztery bułeczki dorobione. Proszę bardzo, do pieca. I to ma być na dwadzieścia pięć czterdzieści sekund. To czterdzieści sekund się da. Proszę bardzo, bułki są zrobione. Mam nadzieję, że ich nie spaliłem. Nie, nie są spalone. Także to najważniejsze. Dosłownie są lawowe. No dobra, wrzucamy. Pyk, do dostawy, dzwonimy po dostawę, to w szczególności. No nie dostaniemy za dużo, bo nie dodałem tego tajemnego składnika. No właśnie, bo tak to bym miał z tysiąc prawie. Dobra, poziom wyżej piekarni. Odblokowaliśmy bochenek słoneczny, chleb słoneczny, chleb kukurydziany, mąkę kukurydzianą, co najlepsze, bułkę magmową, kwadratową bułkę, no i ulepszenia do miksera. No i pięknie. No dobra, no to jeszcze sprawdzę, jak tam stan składników. Zamówię wszystko jak leci. Szkoda, że tej mąki tutaj nie ma osobno. Ważne, że się rozwijamy i w ogóle to wszystko. Nie wiem jak z tymi pączkami, kurde, jak to się tu operuje. To mnie ciekawi. Nową funkcję. Tutaj automatyczne przewracanie. Funkcja, dzięki której tyle mieszadło automatycznie kończy proces smażenia, zapobiega przypaleniu pączkom. Oj, to jest to ulepszenie, ale one kosztuje aż pięć tysięcy. To zanim my to zrobimy, naprawdę. Formy do babeczek. To też się przyda. I jest większa forma na babeczki. Babeczek jeszcze nie robiłem, a formy się na pewno przydadzą kiedyś. Tutaj dzielarka zaokrąglarka bez ulepszeń, tryb turbo. Tu mamy Wi-Fi, odblokowe korzystanie Wi-Fi, które pozwala automatycznie ustawić ilość produktów. O, to jest fajne. To jest regał przemysłowy, zwiększa pojemność. No i tutaj jest ten mikser przemysłowy. No i jest tu Wi-Fi, tryb turbo. No, trybu turbo nie wiem, czy mi się opłaci tak kupywać. Potem Wi-Fi jest. No to Wi-Fi to się kupi kiedy indziej. Tak to mamy. Dobra, lecimy z zadaniami dalej. Tak jak powiedziałem, do końca lecimy Corner Bakery w tym odcinku i zobaczymy, co to z tego będzie. Bułki bliźniaczki, aż osiemnaście. No to tak, mąka żytnia. Mąka żytnia aż dziewięćset gramów. Yy, oliwa z oliwek, trzysta sześćdziesiąt mililitrów. Proszę bardzo, wlane. trzysta sześćdziesiąt mililitrów jogurtu. No, za takie pieczenie, no to zostawcie tą łapkę w górę. Może mi się trochę milej zrobi i będę nagrywał bardziej te odcinki. No i oczywiście za taką perfekcyjną ilość tych składników zostawcie też subika i dajcie jakieś tam komentarze, żeby, żeby było fajnie, żeby mi się miło zrobiło i w ogóle będzie więcej odcinków wtedy. Bo tak teraz planuję całą, cały maj tak powrzucać parę odcinków. No zobaczy się, jak to wyjdzie też, bo ja często jestem Leniwy dosyć, no ale mniejsza w to. Dobra, dwadzieścia sekund mieszania. Mamy to przyspieszenie, to to jest spoko. Przyspieszenie trochę pomaga, nie powiem. Też jest ciekawe dosyć. Trochę przyspieszyło faktycznie. No dobra. Jest pięknie wymieszane. Wylewamy i lecimy trójkątne bułki. Nakładam tu blachy. Biorę ten wózeczek. On jest przydatny dosyć. Przydatny jest dosyć, nie powiem. Wykładamy bułki. Kurczę, znowu nie dałem tajemnego składnika. Najgorzej, ja zapominam cały czas o tym tajemnym składniku. Przez to potem więcej kasy nie mamy. I to tylko tym się różni, ale jednak. Mimo wszystko dodatkową kasę dostawać by się przydało, nie? No to lecimy. Ustawiam czas na czterdzieści sekund, bo to się musi dopiec fajnie. No i proszę, bułki bliźniaczki są. No to wsypujemy tutaj i zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy, co to będzie i jak to tutaj się zachowa i w ogóle. No dobra, tutaj do dostawy. No i zobaczymy. Szkoda, że tego tajemnego składnika nie dałem, to by było więcej kasy. No i dobra, ostatnie zlecenie, ale teraz dopilnuję tego, żeby ten tajemny składnik dać. No dobra, zamawiamy składniki, te co zeszły. dziewięć dolarów to to nie pieniądze. Corner Bakery, siedem chlebków babuni. No dobra, to jest coś nowego, bo nie robiliśmy jeszcze chleba babuni. Gdzie tą miskę dałem? Tu jest, kurde, przewrócona. Dobra, trzy pięćset mąki babuni. O kurde, ja już mówię mąka babuni. Chodzi mi o mąkę orkiszową. Proszę bardzo. No dawaj, dawaj, dawaj. Wlewamy wodę, dwa sto litra. No, dwa sto mililitrów. Oliwa z oliwek trzysta pięćdziesiąt mililitrów. Do tego trzydzieści pięć gram drożdży, trzydzieści pięć gram soli i czternaście gram. No i teraz tak. Tajemny składnik chleba babuni. Zobaczmy, jaki jest. Babuni. Ten wypiek wybierany jest według tradycyjnej receptury naszych babci. Niektórzy powiedzieliby, że jest staromodny, ale my wolimy mówić, że ma klasę. Potrafi zapełnić żołądek zawsze i wszędzie. Co jeszcze można powiedzieć na ten temat? Jest to po prostu pyszne. Moja babcia zawsze mówiła, że wszystko smakuje lepiej z odrobiną pszczelego nektaru. Myślę, że miała rację. No dobra, mieszamy. trzydzieści pięćdziesiąt sekund, żeby się nie przemieszało. Dobrze, że tu timer można ustawić, bo to jest akurat wygoda. To no to automatycznie będzie robić w ogóle. A zanim to jeszcze, to tam minie tego czasu, tak. Musimy się jeszcze wykoksić trochę. No i pięknie. Jest wymieszane. No i teraz tak. Yy, tutaj dzielarka zaokrągarka. I muszę ustawić do chleba. To w szczególności. Do chleba długiego takiego. O kurde. To żem teraz narobił z tym chlebem. Pięknie porobione. Wrzucamy do pieca. E, Maszynę wyłączę, bo to wiadomo, prąd zżera, ale nie wiem, czy tu płacimy rachunki za prąd i wszystko inne.
No i dobra, i to ma się piec sześćdziesiąt, no to osiemdziesiąt sekund aż, to jest sporo. I widzimy się, jak to się upiecze. Proszę bardzo, pięknie wypieczone. O proszę, jednak nie wypiekło się do końca. To dziwne w ogóle, że formę mam niby złą. Nie wiem, no to co, dajmy jeszcze pięć sekund może. Ewentualnie jeszcze trochę dodam. Nie wiem, no coś tu już się nie zgadza z tym pieczeniem, bo dałem osiemdziesiąt sekund i to jest niby jeszcze za mało. Aha, bo dwieście dwadzieścia stopni, przez to. Mam trochę większą temperaturę, a na te dziesięć sekund powinno się wypiec do końca. I zobaczmy. Przypala się? Kurde, to, to, to żem zrobił naprawdę nieźle. Skoro się przypala, to dupa się tego nie dopiecze. No wynik trzydzieści dziewięć procent przez to, ale dobrą przyprawę odkryłem, ale to i tak lipa. Dobra, odblokowaliśmy nowy styl. No i tutaj te nagrody. Pierwszy poziom, reputacja. No ja wam dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia do następnego odcinka, mam nadzieję, który już się pojawi też niedługo. No i będziemy robić, y, już czwartą piekarnię, czyli Grandmas. No ale to podzielę już na dwa odcinki, żeby wam nie robić. Ten akurat był trochę dłuższy. Będę chciał potem jeszcze ulepszyć to na maksa, ten cały, całą kuchnię. Ona będzie trochę duża, znacznie większa niż ta. No i ciekawe, jak będzie się pracowało i w ogóle. No to zostawcie łapkę w górę za to, za to poświęcenie, co was, dla was robię. Zostawcie też suba, żeby zmienił się z koloru czerwonego na szary. To mi, to mi bardzo pomoże wbić sto subskrypcji. No i jeszcze zostawcie jakiś komentarz, żeby jakaś aktywność była na, tam na dole. Wbijajcie na mojego Instagrama, wbijcie sobie pod link w opisie, którym jest, no, który to jest link właśnie do tego symulatora. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli nie, no to może jakaś inna gra na moim kanale was usatysfakcjonuje, zachęci. No i dobra, widzimy się do kolejnego odcinka.